Członkowie L K S Orlęta Łuków spotkali się na nadzwyczajnym walnym zebraniu. Brało w nim udział czterdziestu trzech członków. Spotkanie rozpoczął kurator Sławomir Rzymowski, który poinformował między innymi o tym, że zadłużenie klubu na koniec dwa tysiące osiemnastego roku wynosi siedemdziesiąt dziewięć tysięcy złotych.
Pół roku działalności kuratora, no praca na pewno trudna. Natomiast no, należy też na to spojrzeć w ten sposób, że rok mimo wszystko dwa tysiące osiemnasty zakończył się nieźle, ponieważ no, bierzmy pod uwagę, że mogło być zdecydowanie gorzej. Tak jak wspomniałem już tutaj na walnym, dwa tysiące osiemnasty rok to czwarta liga, dwa tysiące osiemnasty rok to dwie dodatkowe sekcje, to generowało kolejne koszty. Natomiast my wygenerowaliśmy zobowiązania wyższe niż w ubiegłym roku, w roku dwa tysiące siedemnastym osiemnaście tysięcy złotych. Mogło być zdecydowanie gorzej.
A te sto tysięcy, które trafiło w dwa tysiące osiemnastym roku do L K S Orlęta Łuków, to co to za pieniądze?
Były to dwie darowizny przekazane ze spółek miejskich, z P E C u i z P U I K u.
Ile dzisiaj jest na koncie Orląt?
Tak jak wspomniałem na początku walnego zebrania, na koncie klubu na dzień dzisiejszy jest dwadzieścia dziewięć złotych.
Nie wiemy jeszcze, jak to się wszystko skończy, ale przyjmijmy, że nie ma prezesa, nie ma zarządu, co dalej?
Myślę, że najbliższe dni pokażą.
Czy zgodziłby się pan pełnić przez kolejne sześć miesięcy funkcję kuratora w Orlętach?
Myślę, że na ten moment to nie odpowiem na to pytanie. To jest trudna decyzja, bo i praca nie jest łatwa. Na pewno będziemy rozważać.
Czy jest szansa dla Łukowskiego Klubu Sportowego Orlęta Łuków?
Jeżeli w zarządzie będą osoby odpowiednie do zarządzania klubem, to myślę, że jest to temat otwarty i można tym, tym, tym stowarzyszeniem dobrze zarządzać. Miasto wspomaga to stowarzyszenie i to, jak pan burmistrz zaznaczył, no, w dużej mierze. Natomiast rolą stowarzyszenia, rolą prezesa zarządu jest także szukanie tych sponsorów zewnętrznych.
Następnie uczestnicy spotkania wybrali na przewodniczącego obrad Zdzisława Skrzyneckiego. Od początku zebranie przebiegało w gorącej atmosferze. Już przy uchwalaniu regulaminu rozgorzała dyskusja. Gdy doszło zaś do punktu wyboru prezesa, Zdzisław Skrzynecki zgłosił kandydaturę Arkadiusza Kaszni. Ten odmówił, argumentując, że nie może kandydować na prezesa klubu, bowiem jest przewodniczącym komisji rewizyjnej. Zdzisław Skrzynecki zaproponował wówczas, aby Arkadiusz Kasznia zrzekł się tej funkcji. Kasznia odmówił. Kolejnym zgłoszonym kandydatem był Ireneusz Goławski, przedsiębiorca, od niedawna członek L K S Orlęta Łuków. On również odmówił, a powodem, jak stwierdził, jest zadłużenie Orląt i zbyt małe dofinansowanie przez władze miasta.
Chcieliśmy stworzyć Zarząd, chcieliśmy stworzyć klub apolityczny. Z całej sali byli zaproszeni działacze, tylko jest jeden problem. Ja osobiście boję się i nie podejmę się e, bycia prezesem, ponieważ na dzień dobry trzeba spłacić sto tysięcy złotych. Proszę Państwa, e, wzięcie udziału e, w naborze wniosków w Urzędzie Miejskim, tam jest jakby zabezpieczone trzysta pięćdziesiąt tysięcy. Klub zawsze otrzymuje w trzech ratach te pieniądze. Wyobraźcie sobie, że klub otrzymałby te sto dziesięć czy sto piętnaście tysięcy. Automatycznie trzeba te wszystkie pieniądze oddać. I jak dalej działać? No przecież to jest niemożliwe. No przecież będziemy powielali. Ja stracę twarz. Będziemy powielali te błędy przeszłości. Widzę tu gościa na sali, który mógłby pomóc. Panie burmistrzu. Eee, cóż, ja nie chcę postawić pana burmistrza pod ścianą. My rozmawialiśmy, próbowaliśmy znaleźć rozwiązanie. Słuchajcie, brakuje stu tysięcy, żeby zamknąć ciągnący się od wielu lat dług w tym klubie. Ja mam świadomość, rozmawiam z wieloma z was na temat tego, co się w klubie dzieje. Przypominam też, przypomnijcie sobie, jak w mojej ocenie dobrze funkcjonujący prezes Adam Kulik miał podziękowane za swoją prezesurę. Ja byłem świadkiem tego tutaj, na tej sali. Dostał, dostał w twarz, został opluty. I takiej, i czegoś takiego można się spodziewać po działaczach, po sportowcach. Każdy, kto się odważy, kto się tego boi. Ja też. Trenerzy chcą pieniądze zarabiać i się nie dziwię. Zawodnicy chcą zarabiać, też się nie dziwię, bo na wsiach płacą im więcej. Arek ciągle jako przewodniczący komisji rewizyjnej kwestionuje wszystko. A to prezes był dobry, a to zły, a to zgodny, a to niezgodny. I ciągle jakieś wywody w telewizji. To nie służy temu klubowi. To jest dziadostwo, co robimy. Panowie, taka jest prawda, ja ją tak widzę. Ja się nie dziwię burmistrzowi, że nie chce wyłożyć stu tysięcy. Choć przypominam i powiem to dzisiaj, poprzedni burmistrz znalazł sto tysięcy, żeby pomóc kuratorowi. Wpompował sto tysięcy do Orła.
Dzisiaj tych pieniędzy nie ma. Jest, jak słyszeliśmy, dwadzieścia dziewięć złotych na koncie. Z czym zaczynać? Przecież ja nie jestem wariatem. Ja mogę pomóc, ja mogę dać nazwisko, ja mogę się poświęcić, zrezygnować z bycia z rodziną, z bycia w firmie. Tak, zrobię to. Panie burmistrzu, rozumiem, że to niewdzięczne, co teraz zrobię. Proszę, żeby pan się odniósł, jeżeli pan zechce zabrać głos.
W kampanii wyborczej, w debacie podkreślałem, że klub musi sam sobie ze sobą poradzić. W mojej ocenie w klubie dzieje się źle. Dzieje się źle, źle się dzieje z wydatkowaniem tych pieniędzy. Gdzieś te pieniądze wam uciekają. Trzeba te dziury znaleźć i te dziury załatać. Myślę również, że jako burmistrz, ale również patrząc tutaj na mojego poprzednika, było wyjście naprzeciw potrzebom klubu, choćby poprzez to, że kwota na ten klub jest w tym roku większa. To jest kwota trzysta pięćdziesiąt tysięcy, to jest sześćdziesiąt tysięcy więcej. Nie mogę jako burmistrz, jako właściciel również na przykład spółek miejskich, dwóch spółek miejskich, od tak dzisiaj wam tutaj powiedzieć, dostaniecie ode mnie stówę. Bo to nie są moje pieniądze. Gdyby były moje, mógłbym tak powiedzieć i mógłbym sobie z nimi zrobić, co bym sobie zechciał. E, mało tego, patrząc na historię wydatkowania tych pieniędzy, patrząc również na atmosferę dzisiejszego spotkania, mam olbrzymie obawy, czy nawet gdybym zadeklarował, że ta stuwa, sto tysięcy podkreślam, że one się znajdą na koncie stowarzyszenia, to mam olbrzymie obawy, czy to tak naprawdę załatwi problem i uzdrowi sytuację w klubie. A może się trzeba zastanowić, czy w tej formule, w której funkcjonuje klub, czy on nadal może funkcjonować. Czy nie powinien przyjść taki moment, że trzeba sobie jasno powiedzieć, to już nie będzie działać. Ta maszynka jest na tyle zepsuta, że nikt nie jest w stanie jej naprawić, czego dowodem są e, kolejne zebrania walne, kolejne wybory prezesa, potem coś się dzieje z zarządem, potem mamy kuratora. Stoicie w miejscu.
Przyjrzyjcie się, jak działają inne stowarzyszenia w Łukowie. Jak oni to robią? Że tam pieniądze nie uciekają. Wiem również, i to nie jest wiedza tajemna jakaś, że największym kosztem, tym co pochłania najwięcej pieniędzy, jest drużyna piłkarzy seniorów. A drużyny w Staninie, w Łazach, jakie mają warunki finansowe? Mi też na sercu leży bardzo klub. Ale stańcie przed lustrami. Nie mogę doprowadzić do takiej sytuacji, jak była w zeszłym roku, że niejako pod stołem ta stówa została do was wprowadzona. Nie tego oczekiwali ode mnie wyborcy.
Po tej wymianie zdań członkowie Orląt zdecydowali o przerwie w zebraniu, która ma trwać aż do poniedziałku do godziny siedemnastej. O komentarz do zaistniałej sytuacji poprosiliśmy burmistrza Piotra Płudowskiego.
Stowarzyszenie Orlęta Łuków jest stowarzyszeniem, jest tworem suwerennym, w którym nie powinny grać jakieś instytucje, partie polityczne, grupy, określone grupy interesów. To stowarzyszenie nie ulega wątpliwości, że ma olbrzymi wewnętrzny problem, ale również samo wewnętrznie musi sobie ze sobą poradzić. Chodzi tutaj głównie o kwestie finansowe, ale również o kwestie organizacyjne. Stowarzyszenie oczywiście korzysta z pomocy miasta, to jest rzecz naturalna i ta rzecz się dokonywała. Miasto w bardzo szerokim zakresie wspomaga to stowarzyszenie, czy to poprzez dotacje, czy również poprzez to, że poszczególne sekcje korzystają z miejskich lokali, czy z tej przestrzeni. I, i tylko jakby rolą stowarzyszenia jest już w sposób mądry tymi funduszami gospodarować.
Pytany o to, czy przekaże Orlętom dodatkowe sto tysięcy, burmistrz Płudowski odpowiada.
Myślę, że to jest nieodpowiedzialne działanie, to są pieniądze publiczne i nie można sobie od tak jednego danego stowarzyszenia wesprzeć, wesprzeć tylko dlatego, że tak się komuś podoba, tylko ktoś chce tak zrobić. Stowarzyszenie musi sobie samo wewnętrznie poradzić ze swoimi problemami, natomiast oczywiście ma wsparcie ze strony miasta.
To maszynka, która się zepsuła i która się już nie da naprawić?
Takiego porównania użyłem. Ta maszynka psuła się, czy psuta była przez niektóre osoby i być może, że trzeba stanąć i, i przeanalizować sprawę i w sposób odpowiedzialny powiedzieć, tak, rzeczywiście tego nie jesteśmy w stanie już naprawić, w tej formule działać to nie będzie.
Rozmawialiśmy również ze zgłoszonym na kandydata na prezesa klubu Ireneuszem Goławskim.
Każdy się boi wziąć na siebie odpowiedzialność. Tam jest sto tysięcy długu. Członkowie Klubu niechętnie się garną. Zresztą jest rozgardiaż od dłuższego czasu, od wielu lat. Dług się ciągnie i myślę, że czas najwyższy ten węzeł gordyjski przeciąć. Rozmawiałem z panem burmistrzem na ten temat. Proponowałem różne rozwiązania. Przełożyliśmy to, żeby być może wypracować jakieś wspólne stanowisko. Mamy wiele pomysłów na uzdrowienie tego, ale nie widzę, nie widzę możliwości rozpoczęcia z długiem stutysięcznym działalności. Jako prezes ja, jeżeli bym się podjął, gwarantuję własnym majątkiem. W imię czego mam to zrobić? W imię kłótni, które tam powstawały wcześniej, w imię wyrywania różnych pieniędzy, słyszę o różnych fakturach, że gaz za pięćset złotych zatankowano, a to to, a to śmo, a to tamto, jakieś takie niestworzone rzeczy. Jeżeli będzie mi dane, to się przyjrzę i gwarantuję, że wy się pierwsi dowiecie, co tam by było źle, co zamierzamy naprawić, w jaki sposób zamierzamy to zrobić.
Padło dzisiaj z tej sali, że burmistrz mógłby, gdyby chciał, bo jest przecież gospodarzem miasta, dołożyć te brakujące sto tysięcy, pokryć ten dług, żeby Orlęta były teraz na zero. No ale powstaje też pytanie, no to innym stowarzyszeniom też powinien dokładać pieniądze, jeżeli im zaczyna brakować.
No tak, ale to jest największe stowarzyszenie. To tam chodzą nasze dzieci w większości, nasi wnuczkowie. To jest wielki klub z olbrzymimi tradycjami. Zbliża się stulecie tego klubu. Są małe klubiki, które są fajnie zarządzane przez jedną osobę. Przychodzi tam kilkanaście, kilkadziesiąt dzieciaczków, po kilka dzieciaczków, różnie jest. Ten klub ma, że tak powiem, pewne zaszłości. Tak jak powiedziałem, trzeba to przeciąć i wtedy, w mojej ocenie, powinien fajnie, fajnie prosperować. Chcę tu jeszcze jedną rzecz nadmienić. Otóż wokół tego klubu ciągle są jakby takie złe fluidy. Tam ciągle ktoś, choćby przewodniczący komisji rewizyjnej, wiecznie ma coś do, do powiedzenia. I to nie służy, naprawdę nie służy. Tam musi być porządna praca, ciężka praca, praca zespołowa i to może dać efekty. Przy czym no, trzeba to wziąć, jak to mówią sportowcy, za twarz. Ja nie przychodzę do burmistrza po to, żeby mi pożyczył parę złotych do mojej firmy. Ja przychodzę, bo to w burmistrza gestii jest zadba- zadbanie o sport w tym mieście. To ja...
Burmistrz daje trzysta pięćdziesiąt tysięcy w konkursie na realizację zadań sportowych. Spółki miejskie mogą dać darowiznę, ale podobno spółki miejskie już nie mają pieniędzy. I może nie wszyscy mieszkańcy chcą, żeby burmistrz dawał pieniądze tylko jednemu klubowi. No i przede wszystkim burmistrz tych pieniędzy nie ma.
Pani redaktor, co znaczy burmistrz nie ma pieniędzy? Ja pani powiem, jak ja bym był burmistrzem, to bez wahania wyznaczyłbym swojego człowieka, który by mi odpowiadał i ja bym mu pomógł. Przeciąłbym ten węzeł gordyjski. Namawiam burmistrza do nieco większej odwagi.
Kontynuacja nadzwyczajnego walnego zebrania Orląt już w poniedziałek. O decyzjach, jakie podejmą członkowie stowarzyszenia, niezwłocznie Państwa poinformujemy.